będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ta kolejna niedziela z tym słowem z Ewangelii Jana. Dzisiaj to 17 rozdział, wiersze 20-26. I ta modlitwa arcykapańska Jezusa o to, abyśmy byli jedno wzrusza nieprawdopodobnie. I może nie jestem mocny, na pewno nie jestem mocny z przestrzeni ekumenicznej. Natomiast jednego nie mogę zrozumieć, kiedy kiedy wszyscy powołując się na Pana Boga, nie mogą się dogadać. Wszyscy powołują się na tego samego Boga, im bardziej się powołują na Niego, tym gorzej się jest dogadać. To jest niepojęte dla mnie. Pamiętam takie moje spotkanie w Betlejem z jednym z, jednym z Arabów, którzy mają sklepik z ceramiką. I mówi do mnie, ojcze, w tym mieście się nie da żyć, tutaj mówi, jest, nie ma przyszłości, nie ma nadziei, nie ma życia. A wszyscy, mówi, powołują się na tego samego Boga. Jak to jest możliwe? I to mi tak dało do myślenia. Problem polega na tym, że choć język jest powołujący się na Boga, to serce jest ogarnięte zupełnie nie przez Boga, tylko przez interesy. Czy to polityczne, społeczne czy religijne. Jest tylko powoływanie się na Boga. Tak samo w naszym, w naszym dialogu ekumenicznym, w naszym dialogu z, z, z braćmi chrześcijanami z innych wspólnot. Gdyby serce było oparte na Bogu, na tym samym Bogu, to niemożliwe, żeby się nie dogadać. Problem polega na tym, że serce jest po prostu gdzie indziej.